Październik to początek sezonu ogórkowego dla gier. Przynajmniej tak było do tej pory. Czy jednak ostatnie ciężkie lata sprawiły, że gier pojawia się w tym czasie mniej? Sprawdziliśmy to i wybraliśmy dziesięć najgorętszych premier chłodnego październikowego miesiąca. Po letniej przerwie wracamy z comiesięcznym przeglądem premier gier. Ostatnie tygodnie nie napawały pozytywnie do tego stopnia, że nie mieliśmy nawet co recenzować w niektórych momentach. Oczywiście gry się pojawiały, ale były to jakieś niewielkie tytuły robione przez małe studia, a sporo z tych gier bardziej by się nadawało na telefony, a nie konsole nowej generacji czy wypasiony komputer osobisty. Pojawiło się parę ciekawych premier we wrześniu, jak na przykład fenomenalny Metal Hellsinger oraz fantastyczne Destroy All Humans dwa Reprobed. Ale w zasadzie na tym kończy się lista dużych hitów. Czy październik napawa nas bardziej optymistycznie? Sprawdźmy nadchodzące premiery i sami się przekonajmy. Overwatch dwa to wielki powrót króla zespołowych strzelanek sieciowych. Złośliwcy twierdzą, że gra wygląda bardziej, jakby otrzymała dużego patcha i Blizzard szykuje skok na kasę po prostu odświeżając lekko już leciwy tytuł. Ale nie będziemy słuchać przecież złośliwych. Za całe zero złotych, bo gra wystartuje w modelu free to play, będziesz mógł zagrać nie tylko w całkowicie przemodelowanych trybach sieciowych, ale także rozegrasz misje fabularne i kooperacyjne, zagrasz całkowicie zmienionymi bohaterami oraz kupisz przepustkę sezonową. Stary, dobry Overwatch powraca w nowej odsłonie na każdej liczącej się obecnie platformie. Asterigos: Curse of the Stars. Tym razem zabawimy się w lekko soulsowym sosie, na pizzy zrobionej z klimatów greckich mitów i spodzie zaprojektowanym niczym filmy Pixara. Asterigos: Curse of the Stars to trzecioosobowa gra akcji, która zabierze nas do tajemniczej krainy zwanej Apfs. Czeka nas walka z ponad sześćdziesięcioma różnymi wrogami, a w grze pojawi się prawie dwudziestu dwóch bossów. Proporcje wskazują, że czeka nas soulsowa zabawa, a Adix nie może już się doczekać, ponieważ w takiej tonacji i kolorystyce Soulsa jeszcze nie widział i chętnie przetestuje ten tytuł. Szykujcie się na serię YouTube oraz recenzję na big bad dice kropka p l. Dragon Ball The Breakers. Asymetryczne gry taktyczne nie mają się za dobrze. Był taki Evolve, ale umarł i pomimo powrotu dzięki ciężkiej pracy fanów, to gra nie cieszy się za dużą popularnością. Tylko Dead by Daylight rządzi na tym obszarze i nikt nie jest w stanie zabrać mu korony. Kolejna próba pozyskania większej porcji tego tortu tym razem zawita od strony Dragon Ball The Breakers. W tej kultowej instancji wcielimy się we Freezera, Cella albo Buu i będziemy próbować pokonać grupę ocalałych w mieście. Jako przedstawiciel złych będziemy rosnąć w siłę i polować na ocalałych. Natomiast z drugiej strony pojawi się piątka graczy, którzy będą próbować przetrwać w tym niegościnnym miejscu.
Gra wygląda bardzo przyzwoicie, jednak z doświadczenia nie wróżymy jej sukcesu. Kosztuje siedemdziesiąt dziewięć złotych i wychodzi w tym samym momencie co Overwatch dwa albo Gotham Knights. A Plague Tale Requiem. Kontynuacja kultowej historii o rodzeństwie, które ucieka z miast spustoszonych przez wojnę oraz zarazę szczurów zjadających ludzi do ostatniej kosteczki. W tym niekorzystnym świecie rodzeństwo znalazło wreszcie spokój, ale oczywiście nie na długo. Po paru chwilach spokojnego życia zaraza wraca, a my znowu musimy uciekać i poradzić sobie w tym przerażającym świecie. Tym razem nie będziemy tak bezbronni jak w pierwszej odsłonie. Będziemy mogli sterować hordami szczurów dzięki umiejętnościom Hugo, a Amicia, jako bardziej dorosła kobieta, zacznie używać kuszy oraz pokona wrogów podczas skradania. Gra gwarantuje nam cudowną grafikę oraz muzykę. Twórcy już nam obiecali podnieść poprzeczkę w stosunku do pierwszej odsłony. Czeka nas solidne granie. Ghostbusters Spirits Unleashed. Tym razem czas na kooperacyjną grę dla maksymalnie czterech graczy, gdzie w kultowym zespole będziemy próbować łapać duchy. Gra zaoferuje nam także tryb dla jednego gracza i możliwość zabawy offline. Akcja gry dzieje się po wydarzeniach z filmu Pogromcy Duchów Dziedzictwo z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, gdzie młodzi pogromcy pod czujnym okiem dwójki weteranów rozpoczynają swoją przygodę w tym zawodzie. Oprócz wcielenia się w pogromców duchów, będziemy mogli także sterować poltergeistem albo innym złośnikiem. Wtedy to czeka nas zabawa z innymi mechanikami, gdyż będziemy mogli latać oraz używać ektoplazmy do działania na świat rzeczywisty. New Tales from the Borderlands. Kolejna odsłona narracyjnych powieści z rubieży Borderlands. Pokierujemy tutaj krokami oraz decyzjami trzech różnych postaci, którzy będą musieli stanąć naprzeciwko inwazji obcych, pokonać potwora ze skarbca, czy też po prostu zawalczyć z kapitalistami. Każda z postaci jest przegrywem na swój własny, typowy dla serii sposób. I dlatego tworzą niespodziewaną mieszankę w ten najgorszy dzień ich życia oraz twój najlepszy, bo czeka nas naprawdę całkiem ciekawa przygoda. Szkoda tylko, że mamy do czynienia z grą narracyjną, co sugeruje, że czeka nas rozgrywka jedynie w języku angielskim. Gotham Knights. Kolejna gra kooperacyjna, w której w ostatnich miesiącach mamy napęczki. W Gotham Knights pokierujemy krokami paczki drugorzędnych bohaterów, na których zawsze jest szkoda czasu antenowego. Wcielimy się tutaj w Batgirl oraz trzech poprzednich pomagierów Batmana, czyli Nightwinga, Red Hooda oraz Robina. Sam ojciec nie żyje, więc dzieciaki muszą zadbać o Gotham. Nie wiem nawet, co można więcej powiedzieć oryginalnego o tej grze. Jest podobna do dziesiątek innych gier tego typu i nawet na oficjalnej stronie Steama jest zaledwie o niej parę zdań. Chyba podobnie jak było w przypadku filmu Batgirl, nawet twórcy nie wierzą w sukces tego tytułu. No ale przekonamy się o tym już niedługo.
Scorn. Scorn to gra z natury tych klimatycznych, brutalnych horrorów. Wybierzemy się w niej do koszmarnego, tajemniczego uniwersum prosto z koszmarów, pełnego surrealistycznych potworów czy też przerażającego wystroju. Scorn będzie maksymalnie krwawy, niepokojący i miejscami nawet obrzydliwy. Taki klimat opakowany w brutalny horror sprawia, że nawet samo myślenie o tej grze powoduje u mnie dreszcz emocji. Wydaje mi się, że Scorn będzie najmocniejszym i najbardziej odważnym tytułem października. Co ciekawe, gra nie będzie nas trzymała za rękę i cała struktura gry będzie zaprojektowana w sposób otwarty, bez przerywników i jeżeli coś ominiemy i zostawimy za sobą, to bezpowrotnie przepadnie. Resident Evil Reverse. W październiku mamy do czynienia aż z trzema premierami z rodziny Resident Evil. Po pierwsze, gra wychodzi na Switcha. Po drugie, wychodzi dodatek D L C Winter's Expansion, w którym wcielimy się w rolę tajemniczej córki Ethana, która w ósmej odsłonie sprawiła tyle problemów ojcu. Może pamiętacie, została między innymi rozczłonkowana i scalona z powrotem. Po trzecie, pojawi się premiera samodzielnej gry Reverse, gdzie czeka nas pojedynek sześciu na sześciu graczy, a każdy z nich wcieli się w bohatera serii Resident Evil. Ciekawą mechaniką będzie możliwość transformacji w broń biologiczną po śmierci. W zależności od tego, jakiej mieszanki lekarstw użyjemy wcześniej, zmienimy się w coś innego. Może to być stary dobry likier, a także i Nemesis. Szczerze mówiąc, brzmi to najlepiej ze wszystkich gier sieciowych przedstawionych w tym artykule. Bayonetta trzy. Trzecia odsłona kultowej serii, tym razem skierowana do właścicieli konsol Nintendo Switch. Bayonetta nie rozczaruje swoich fanów i trzecia odsłona to tradycyjnie stylowy slasher, gdzie pokierujemy krokami wiedźmi w walce z hordami wrogów. Będziemy więc używać w walce szeregu zróżnicowanych broni, a także i magii, a do naszego zespołu, oprócz starych znajomych, dołączą także i nowi bohaterowie, w tym szkoląca się wiedźma Viola. Ciekawą mechaniką będzie możliwość zabierania esencji demonów w celu ich wzmocnienia bohaterki lub nawet pomocy w eksploracji. O ten tytuł jesteśmy spokojni, gdyż odpowiadają za niego weterani gatunku, z twórcą serii Devil May Cry na samym czele. Call of Duty Modern Warfare dwa. Jest to szesnasta odsłona gier serii Call of Duty. W grze zmienia się praktycznie sama grafika, a jedynym naprawdę istotnym ulepszeniem w stosunku do poprzedniej części będzie lekko poprawione S I. Gra będzie oferowała kampanię fabularną, tryby sieciowe oraz absurdalnie wysoką cenę w wysokości trzystu czterdziestu dziewięciu złotych oraz czterystu pięćdziesięciu dziewięciu złotych w wersji Deluxe. Właściwie jest to kontynuacja gry z dwa tysiące dziewiętnastego roku o tej samej nazwie, która jest rebootem gry z dwa tysiące trzeciego roku. Nie ma to oczywiście większego sensu, jednak skoro ludzie kupują takie tytuły za takie pieniądze, to pewnie jest na to klient.
Dziękujemy, że oglądaliście. Koniecznie zostawcie łapkę w górę <laughs> oraz subskrybujcie kanał. Do następnego!